Hej, dzisiaj pokażę Wam kolejne charmsy. I naprawdę Was przepraszam, jeśli coś się powtórzy, ale dawno nakręcałam te filmiki, bo miałam małą usterkę. No i po prostu nie miałam jak nakręcać. Ale mam nadzieję, że już się to więcej nie powtórzy. Więc jak mówiłam, jeśli coś mm, z tych rzeczy, które tu Wam pokażę, się powtórzy i było kiedyś, to przepraszam, ale dawno kręciłam. Najpierw taka kokardka różowa. Mm. Milkshake miętowy kawaii. Tutaj bardzo mi się podoba hamburger. Lód z trzema gałkami. Babeczka, ciasteczkowy potwór. Kawałek czekolady. Podobny do tego z mojego tutorialu, tyle że bez serca. Mm, tutaj mam takie trzy identyczne wafelki, ale ich już nie mogę wyciągać. Mała różyczka. Druga różyczka, tylko trochę większa. Herbatnik z kremem. Herbatniki. Jeden diament, kryształ. Drugi. I ostatnia rzecz. Takie ciasto miętowe z różyczkami i kawałek. No. I to wszystkie rzeczy, bo jakoś więcej ich nie mam. Mm. I to wszystko. Pa!